Cześć i czołem. Tym razem w moje ręce trafiło szare kombi od Forda, czyli Ford Focus w bardzo rodzinnym i praktycznym nadwoziu. Dla wielu osób będzie to po prostu kombi, po prostu nudne kombi być może. Natomiast ten egzemplarz ma takie oto oznaczenie, o, w tym miejscu na przednim grillu, zobaczcie, dwie czerwone literki S T. Takie same dwie czerwone literki S T są także na tylnej klapie bagażnika. I jeśli choć trochę znacie się na motoryzacji, a na pewno tak jest, skoro oglądacie ten kanał, no to już wiecie, że to szare, nudne kombi, okej, jest szare, ale już nie jest nudne. Ford Focus S T Kombi, czyli taki niezły motoryzacyjny pozorant. No umówmy się, to auto nie wygląda jakoś zadziornie, nie wygląda, jakby było wyścigówką, nie wygląda, jakby było hot. Natomiast no, pod przednią maską skrywa tutaj całkiem niezłego diabła. Swoją drogą Focus w wersji S T stylistycznie niewiele różni się od odmiany S T Line. Chyba jedyną różnicą w stosunku do takiej wersji usportowionej, a nie stricte sportowej, jest wydech. Tylko w wydaniu S T znajdziemy dwie pojedyncze, tak szeroko rozstawione końcówki układu wydechowego. S T Line ma dwie tutaj tak skupione obok siebie końcówki układu wydechowego. Dobra, zobaczmy, jak wygląda ten diabeł pod przednią maską. Jeszcze do niedawna nowy Focus S T mógł mieć pod maską silnik wysokoprężny o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych, natomiast jazda Focusem S T w wersji wysokoprężnej przypominała trochę oglądanie, czy też raczej słuchanie filmu pornograficznego w radiu. Natomiast tutaj mamy jednostkę benzynową, prawilną jednostkę benzynową dwa i trzy litra EcoBoost, dwieście osiemdziesiąt rasowych koni mechanicznych mocy, czterysta dwadzieścia niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, przedni napęd i w tym przypadku to wszystko spina automatyczna siedmiobiegowa skrzynia biegów. Osiągi pięć i siedem dziesiątych sekundy do setki i dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej. No, mówiłem, że to kombi nie jest takie do końca nudne. Dużą ciekawość w przypadku testowanego egzemplarza budziło we mnie zestawienie silnika, który przed chwilą Wam pokazałem, z automatyczną skrzynią biegów. Automat w Focusie S T ma siedem przełożeń, jest klasyczną konstrukcją i wymaga dopłaty mniej więcej dziesięć tysięcy złotych. Natomiast automat w Focusie S T według mnie nie jest opcją z kategorii must have. Ta skrzynia nie polepsza osiągów i nie wpływa na zużycie paliwa, natomiast wpływa na zwiększenie komfortu podróży. Tylko czy w przypadku hot hatcha czy też hot kombi komfort podróży faktycznie jest takim priorytetem? No właśnie. Chociaż z drugiej strony, słuchajcie, to właśnie ten większy komfort w przypadku Focusa S T w nadwoziu kombi może być kartą przetargową dla kogoś, kto w zestawieniu słów hot kombi bardziej ceni wyraz kombi niż hot.
Dobra, zostawmy na chwilę tę stronę hot Focusa S T Kombi. Przyjrzyjmy się stronie kombi. I kufer w tym aucie ma sześćset trzydzieści pięć litrów maksymalnej pojemności. Co to znaczy maksymalnej? Otóż ta wartość jest zależna od kilku aspektów, a mianowicie od tego, czy weźmiecie sobie bardziej rozbudowany system audio, czy weźmiecie sobie koło dojazdowe, czy pełnowymiarowe koło zapasowe. Tak czy siak, grubo ponad sześćset litrów pojemności oferuje ten kufer i na dodatek oferuje wiele praktycznych rozwiązań. No, haczyki, ok, to ma już niemalże każde auto. Tu są dwa z jednej, z drugiej strony. Jest złącze dwunastowoltowe, jest taka przegródka tutaj, siateczka bardzo praktyczna, ale zobaczcie, jak fajnie to auto ma podzieloną podłogę, że tak się wyrażę. Tutaj mamy jeden schowek. Na dodatek to możemy sobie o, w ten sposób zagospodarować i mamy dwa schowki w podłodze, albo zrobić o, w ten sposób. No i taką przestrzeń mamy do dyspozycji. Praktyczne, fajne kombi, nie tylko hot kombi, ale także pełnoprawne, rodzinne kombi. Zapakowaliśmy już bagaże do bagażnika, no to teraz ja pakuję się do wnętrza, żeby sprawdzić, jak tutaj jest. A z miejscem z tyłu, słuchajcie, jest całkiem w porządku. Zobaczcie na nogi, na kolana mam go dużo. Fotel tradycyjnie ustawiony pod gościa o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów. Nad głową też mam jeszcze sporo wolnej przestrzeni, to pomimo tego efektownego szklanego dachu. Jeśli chodzi o inne udogodnienia, no to mamy tutaj dwa złącza typu U S B C dostępne, ale żeby nie było tak różowo, przyczepię się do jakości wykonania boczków tylnych drzwi, bo tutaj mamy twardy plastik. Wszędzie mamy twardy plastik. No dobra, okej, tutaj pod łokciem jest troszeczkę miękkiego materiału, ale cała reszta to twardy plastik. Tak czy siak siedzi się tutaj wygodnie. No, kanapa nie jest przesadnie wyprofilowana, jak widzicie, jak powiedzmy w typowym kompakcie, natomiast no, przednie fotele O T to już nie są jak w typowym kompakcie, ale o tym za chwilę, zaraz pokażę Wam je z bliska. I już siedzę w moim ulubionym miejscu za kierownicą Focusa S T i pokażę Wam te fotele z bliska, o których przed chwilą wspomniałem. Fotele, które są bardzo, ale to bardzo mocno wyprofilowane, grube, mięsiste, fajne, obite. I jeśli jesteś osobą o nieco szerszych biodrach, to musisz się dopasować do tego fotela, że tak powiem, musisz do niego wsiąść, żebyś zobaczył, czy nie jest Ci po prostu tutaj zbyt ciasno. Dodatkowo te fotele mają tutaj, zobaczcie, regulację tego odcinka pod udami. No kapitalny stołek, ale z wyraźnym sportowym nastawieniem. Swoją drogą te fotele to jest jeden z niewielu wyróżników wnętrza, sportowych wyróżników wnętrza w Focusie S T. Jest jeszcze kierownica tutaj z logo S T, taka fajna, mięsista, gruba. I no i to chyba na tyle, słuchajcie. Ok, jeszcze takie wstawki tutaj mam plastikowe, imitujące trochę włókno węglowe. Cała reszta, no to powiedzmy sobie szczerze, to typowy Focus, nowoczesny Focus, bo ten wyświetlacz tutaj robi kapitalną robotę, jeśli chodzi o rozmiar, szczególnie jeśli podepniemy sobie na przykład CarPlaya czy Android Auto, no to Te ikonki z telefonu wyświetlane na tak dużym wyświetlaczu robią robotę. Sam wyświetlacz ma także świetną grafikę, bardzo dobry kontrast, natomiast no już większością funkcji steruje się właśnie przez ten wyświetlacz, tak jak klimatyzację o, obsługujemy już tylko i wyłącznie w ten sposób. Tutaj nie ma panelu klimatyzacji, wszystko zostało przeniesione na dotyk, co w tym samochodzie nie do końca jest trafnym rozwiązaniem, ponieważ auto ma sztywne zawieszenie i trafienie w odpowiednie przyciski podczas jazdy po nieco nierównej drodze, no to tu już jest naprawdę dużym wyzwaniem. Pokazałem Wam jeszcze ten panel, tutaj tak, nie ma klimatyzacji, jest tylko starter silnika, pokrętło fizyczne od głośności systemu audio, to akurat bardzo fajne rozwiązanie, no i kilka e, takich fizycznych przycisków od podstawowych funkcji. Mm, wspomniałem na początku, że ta wersja to wersja z automatem. Tak wygląda pokrętło skrzyni biegów w Focusie S T. Zresztą nie tylko w Focusie S T, bo każdy Focus z automatem ma już takie pokrętło. I słyszałem już marudzenie na to rozwiązanie, że no jak to, pokrętło, tu nie ma żadnej wajchy takiej potężnej, mamy do czynienia z wersją sportową. No nie ma i powiem Wam szczerze, że to pokrętło jest turbo praktyczne. Po prostu kręcimy, mamy wybrany bieg. Działa to szybko, sprawnie, nie musimy ciągnąć wajchy do siebie, od siebie. Naprawdę nie ma na co narzekać, słuchajcie. Wyświetlacz cyfrowy, tradycyjny, no tutaj nie wiem, co Wam mogę pokazać ciekawego. Ma kilka mniej lub bardziej ciekawych tutaj ustawień, ciekawych informacji nam przekazuje, między innymi szczegóły performance. No i ma też kilka trybów, e, graficznych, jeśli chodzi o wyświetlanie tego, co tutaj się ukazuje. Tryb Mode, o, to jest jeden z fajniejszych przycisków na kierownicy w Focusie S T i tym trybem wywołujemy, e, tym przyciskiem wywołujemy dostępne tryby na pokładzie tego auta. Oczywiście tryb na tor wyścigowy to jest ten tryb, który ja <laughs> najbardziej uwielbiam i ten tryb, który wywołuje najwięcej emocji za kierownicą Focusa S T. Powiem Wam jeszcze o średnim spalaniu. Zaraz może Wam to nawet pokażę, bo moim zdaniem to spalanie no, atrakcyjne nie jest, delikatnie mówiąc. Powiększymy. jedenaście i cztery. Takie mam średnie spalanie z niecałych czterystu kilometrów i powiem Wam szczerze, że jakoś przesadnie tym samochodem nie zapierdzielałem, także tutaj myślę, że no, do dziesięciu i pół litra da się zejść, natomiast jeśli troszeczkę mocniej byśmy tego Focusa pocisnęli, to tak sądzę, że dwanaście, nawet ponad dwanaście litrów jest mm, standardem. Jakość wykonania typowa klasa kompaktowa, tak bym to określił. Tutaj już te boczki drzwi są lepiej wykonane niż, niż z tyłu, jest troszeczkę więcej miękkiego obicia. Od strony praktycznej mm, też nie mam zastrzeżeń. Dwa złącza, jedno starszego typu, drugie U S B typu C. Tutaj jest ładowarka indukcyjna, dwa cup holdery, schowek w tradycyjnym miejscu, on jest dość głęboki, dość duży. Przed pasażerem także mamy duży schowek. O, tak wygląda Ford Focus S T od strony kierowcy. Po kilku dniach spędzonych za kierownicą Forda Focusa S T Kombi stwierdzam, że z tego auta jest niezły pozorant, ale spokojnie, nie jest to taki motoryzacyjny odpowiednik Natalii Janoszek.
Jakkolwiek to brzmi, słowo pozorant w tym przypadku ma bardzo pozytywny wydźwięk. Dla wielu osób, które nie do końca znają się na motoryzacji, będzie to kolejne nudne, szare kombi, jakich wiele na naszym rynku. Natomiast osoby, które z motoryzacją są za pan brat, na pewno będą wiedziały, że pod maską tego szarego, nudnego kombi kryje się niezły diabeł o mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. I wiecie, co jest najlepsze w tym samochodzie? Że właśnie połączenie tego diabła pod maską z takim nudnym nadwoziem naprawdę zdaje egzamin. Hot kombi od Forda naprawdę jest kombi, bo przecież ma duży bagażnik, jest praktyczne i oszukacie wiele osób, że kupiliście ten samochód tylko ze względu na jego walory praktyczne, ale z drugiej strony jest także hot, bo osiągi, prowadzenie oraz angażowanie w jazdę są tutaj na bardzo wysokim poziomie. Szkoda tylko, że takich samochodów już wkrótce nie będzie.